Skandal w cieniu żałoby. Iwona Węgrowska ostro zaatakowała Robert Wolański, wdowca po Agnieszka Maciąg. Poszło o wpisy publikowane na instagramowym profilu zmarłej modelki, który prowadzi jej mąż. Wolański, próbując poradzić sobie z żałobą, zamieszcza wzruszające wspomnienia i cytaty Agnieszki, szczególnie te związane ze świętami. Dla wielu fanów to forma upamiętnienia i wspólnego przeżywania straty. Dla Węgrowskiej przekroczenie granicy. Celebrytka napisała wprost: nie żeruj na tej pięknej istocie. Pozwól nam przeżyć żałobę, sugerując, że aktywność wdowca jest nie na miejscu. Jej słowa wywołały ogromne emocje i podzieliły internet. Podczas gdy jedni bronią Węgrowskiej, inni masowo wspierają Wolańskiego, dziękując mu za pielęgnowanie pamięci o Agnieszce i dzielenie się jej filozofią życia. Gdzie leży granica między upamiętnieniem a nadużyciem? Kto ma prawo decydować, jak przeżywać żałobę, bliscy czy opinia publiczna? To jeden z najbardziej bolesnych sporów ostatnich dni.